Mamy go. Miałeś świetny pomysł z tą pułapką, Quirks. Zanim włączycie stereo obraz, podetnijcie mu odwrót. Czekaliśmy na któregoś z was i to dosyć długo.
Kim jesteście? Czego chcecie?
Automat, obezwładnić go. Nie stawiaj oporu, nie masz szans. On włączył rosnące pole siłowe. Dowódco, melduje uszkodzenie imitatora kształtu. Co robić? Zarządzam ewakuację pułapki. Dowódco, to jest pole Zeta. Jeśli wzrośnie, nasz statek będzie w niebezpieczeństwie. Uwaga, wyłączył pole siłowe. Automaty, otoczyć go.
Nie zdążymy. Jego pojazd jest szybszy od automatów. Wokrn, ostrzelaj pojazd.
Automaty stać. Zejść z drogi, cofnąć się. Alarm, wszyscy do statku. Okazuje się, że nie doceniliśmy mieszkańców tej planety, którą zamierzaliśmy skolonizować. Osobnik, który wpadł w pułapkę, poradził sobie bez trudności z naszą techniką i uciekł. Pewnie po pomoc, jego pojazd był specjalnie przygotowany na spotkanie z nami. Zamiast kolonizować, musimy uciekać i to jak najszybciej. A nasz uszkodzony imitator nie ma czasu na demontaż. Uwaga, startujemy. Kiedy likwidujemy imitator? Teraz odpalaj. Pełna moc.
Widzieliście, ta planeta to ogromna pułapka. Wszystkie emisje telewizyjne i radiowe są kamuflażem. Przeanalizowaliśmy tą całą sytuację i czekaliśmy tylko na twój powrót, aby wystartować. Trzeba też ostrzec inne cywilizacje, żeby omijały ten układ planetarny.
Dziś po południu stacje sejsmograficzne zanotowały słabe wstrząsy. Epicentrum znajdowało się w niezamieszkałych terenach w okolicy.
Wyłącz ten telewizor!